Siema, siema, witam w codziennym Battlefroncie dwójce. Wiem, że mamy jeszcze tutaj sporo do sprawdzenia nowych rzeczy, jak mapki na erze klonów, mapki na przykład na bohaterach na erze ruchu oporu, ale dzisiaj taki modzik bardzo na czasie, ponieważ mamy siódmy sezon Clone Warsów. Kto ogląda w jaki sposób, już tam nie pytam w jaki, dajcie znać. I mamy tutaj modzik, uwaga, uwaga, Ahsoki. Modzik Ahsoki w wersji na razie alfa, ale moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie ma tutaj jakichś umiejętności zmienionych, sam wygląd, ale zobaczcie, że mieczyk fajny. Tutaj prezentuje się tak w całości. No moim zdaniem nieźle to wygląda. Oczywiście czekamy na oficjalną wersję Ahsoki w Battlefroncie dwa. Myślę, że prędzej czy później to nastąpi. Teraz troszkę jest taki okres tej rebelii, ale bardzo szybko to idzie. No moim zdaniem bardzo szybko. Nie spodziewałem się, że już w marcu dostaniemy Scarif, dostaniemy Supremację i tak naprawdę większość rzeczy może to już być na tyle, nie? Więc tak się prezentuje Ahsoka. Pogramy sobie chwilkę i może zagramy później na kooperacji, na tej erze Republiki. Zobaczymy, zobaczymy. Także ja wam teraz przedstawię, jak się prezentuje tutaj na Gwieździe Śmierci. Hmm. Niech będzie na przykład na Geonosis. O, Geo-, chociaż nie, bo tu musimy sobie włączyć mapkę z ruchu oporu, bo to jest zamiennik na Rey. No to dobra, to sorry. Baza Starkillera. Baza Starkillera, ruch oporu. Niech będzie. Niech będzie. I jeszcze jest jeden bardzo, bardzo ciekawy feature na Instant Action. Kto może zauważył, możemy sobie włączyć bohaterów po drugiej stronie, jednego przeciwnika i grać jeden na jeden. I dajcie znać, czy chcielibyście na przykład takie pojedynki zobaczyć. Ale one muszą być tematyczne w obrębie jednej ery. No bo na Instant Action też mamy jedną erę, więc nie może być takiego crossa na przykład Anakin z Vaderem, bo te postacie się nie widzą. Ale jakieś tam właśnie jeden na jeden pojedynki mógłbym zrobić.
Well, this isn't the most boring place I've been to. But almost.
O! Angielskie te?
I am no Jedi.
O kurde, to fajne.
Well, this is fun.
Hm. To fajne, powiem wam. Ale wygląda świetnie.
Now you've made me mad!
Wygląda świetnie i... Kurczę. O dubbingu to nawet szczerze nie wiedziałem, że jest.
Well, that was weird.
E.
Hmm. The Force is strong with me.
Kurde, fajne. Naprawdę spoko po angielsku. No myślę, że na tą postać teraz najwięcej osób czeka i to jest też na czasie. Moim zdaniem powinni już teraz dodawać jakoś, się sprężyć i po prostu to jest bez kolejki powinno być robione. To powinno być robione bez kolejki, bo było już w plikach i niepotrzebnie niekiedy czekają na jakąś zawartość, a dostajemy zupełnie inną niż się spodziewamy. Niemniej ja tutaj nie narzekam ogólnie, ale no niekiedy te wybory tego, co dostajemy, są dziwne, to przyznaję. Niemniej jestem bardzo zadowolony z tego, jak się rozwija ogólnie. Ile dostajemy rzeczy, bo ostatni update to już w ogóle przeszedł sam siebie. Tyle mapek na kooperacji, tyle nowego kontentu, reworki, jakieś tam skiny, to przy okazji nawet tego nie wszyscy widzą, ale bardzo dużo tu się zmienia, więc no jest szacun, jest szacun za grę, która ma darmowe aktualizacje. Niemniej bardzo, bardzo dużo osób czeka na konkretne rzeczy, które no, powinny już się dziać, a się nie dzieją. Także są małe zgrzyty. Niemniej ogólnie to wygląda świetnie. Zwłaszcza, za-, że za chwilę Scarif i Supremacja. Pewnie to będzie pod koniec marca. Zawsze update'y są na koniec miesiąca, więc jeśli słyszycie, że coś jest w danym miesiącu, to to jest ostatni tydzień danego miesiąca. Tak, tak możecie sobie już to spokojnie wywnioskować. Może troszkę porozmawiamy dzisiaj, ale ta Ahsoka naprawdę nieźle, nieźle tutaj się prezentuje. Nie ma jakichś reworków właśnie umiejętności, ale to jest wersja alfa, więc później może coś tam się pojawić. Jak oceniacie? Moim zdaniem jako model postaci
I am no Jedi.
całkiem mega, całkiem mega. I też sporo osób mówiło, że a tu nie pasuje Ahsoka do tego Battlefronta dwójki, bo to nie jest takie komiksowe, ale myślę, że spokojnie można model taki pasujący do tej gry stworzyć. Nawet tutaj widzimy, że to ma ręce i nogi, bo to też nie jest aż tak realistyczne w tym Battlefroncie, chociaż modele wyglądają spoko, to no widać, że to troszkę jest inne, nie? Niż na przykład w filmie. Także okej, okej. Możemy sobie teraz wyjść i ja może poszukam, wiecie co, tej mapki jakiegoś statku na Republice. Zobaczymy, może się uda, także widzimy się na kooperacji.
Proszę Państwa, udało się włączyć tą mapkę tutaj w środku okrętów. I uwaga, uwaga, to na przykład jest Geonosis, więc jeśli chcecie wyszukać, to szukajcie Geonosis i może wam się uda właśnie zdobyć ten statek, więc lecimy, lecimy z koksem. Dzisiaj też jeśli, jeśli to oglądacie, to nagrywam i mamy potrójną serię. Potrójną serię to jest drugiego marca. Jeszcze jest cały czas ten event, więc spoko. No i mamy kooperację na stateczku. Na stateczku, tylko to jest naszych, nie? Separatystów. Dobra, fajnie. Może następnym razem będzie jeszcze drugi statek, więc zobaczymy. Tam widzę, że nas kroją. O kurczę. Zjaram się! Dobra, tu nie mieliśmy szans. Ale tak sobie wywindowałem boska. Mamy dwudziesty pierwszy level. Chyba z dziesiątego czy z dziewiątego. Maula też już powoli będę grał. I tutaj szturmówka. Chyba z dziesięć leveli spokojnie sobie wbiłem. Sprawdzając tutaj mapki, nie? Bo zagrałem sobie jakieś trzy meczyki. I to jest Geonosis, więc bardzo, bardzo ciekawa sytuacja. Nie ma napisane, powiedzmy, tam jakiś okręt separatystów czy cokolwiek. Mamy mapkę Geonosis i trzeba szukać, nie? Więc w ten sposób, ale spoko, po prostu musicie tutaj na rotacji troszkę pograć. Od razu jest ciężko znaleźć. Tyle wam powiem. Także kooperacje w środku okrętów flagowych. Fajnie, fajnie. Tak samo mamy teraz bohaterów na tym przepięknym statku, chyba najpiękniejszym z ery ruchu oporu, więc tam ten Star Destroyer no, wygląda rewelacyjnie, no co tu dużo gadać. No, czekamy na przyjęcie ekipy. Akurat gram tutaj droidkami, więc jest trochę śmiesznie, ale co tam? Widzę, że coś się dzieje tutaj od frontu. No, takim zwykłym majtkiem to ja nie mam szansy. Ale może, może coś tam. Może jakieś... O, jakie plecy idą. Dobra, czy ja zdobędę już jakiegoś wspierającego? Nie, na razie bida. Też bronimy, więc jest dosyć ciężko. Ten zginął. Powiem wam, że tutaj to totalny hardcore się odbywa. Z każdej strony lutują. Jeszcze się chowają za jakimiś filarami. No i ciężka mapa. Na koopie. Jest Obi-Wan. Fajnie, że to też z skinami pasuje. Wszystko ładnie.
O kurde. Dobra. A tym zobaczycie, jak bardzo szybko można nabijać te punkciki. Dobra, oni nas chyba zrobią, co? Chyba nas zrobią, więc będziemy mieli dłuższy odcinek, to jest bardzo dobre. Spróbuję jeszcze drugi okręt wam pokazać. Jak będzie od razu po tym, to dlaczego nie? Ale bohaterów to można dzisiaj pocisnąć. Zwłaszcza wam powiem, że na koopie Bosk się sprawdza. Bosk się zdecydowanie sprawdza na koopie.
Nie sądzę.
Sądzę. Moim zdaniem jest spoko. Dobra, i oczywiście gram tym blasterem nowym, więc przy okazji macie to z nowości. No już poziomik. Kurde, Yoda. A! Droid czy Yoda? Uciekamy. Czekamy na przyjęcie. No, wygrał. Idzie zielony przyjaciel. Bez szansy. Mamy na jakiegoś bohatera. To wiecie co? Chyba wezmę tego boska. Tutaj bym sobie musiał karciochy powoli poodblokowywać, ale to spoko.
Jestem Bosk z planety Trandosha.
Jestem Bosk. Dobra, widzimy wszystko. Tu się wypławia. Ale Yoda to na przykład ciśnie ostro, nie? Z Yodą to nie ma żartu.
Trudniejszą sprawę radzę ci rozwalić.
Dobra, Dioksa puszczę. Chciałem tego Yodę ściągnąć. Chyba że tam ten Diox by zadziałał. Są naprawdę mocne te najdy. I to jest fajne, właśnie można bronić tym Dioksem na polu. Naprawdę nieźle. No i jest też na daleko, więc to jest plus.
Przybyli nasi goście.
O kurde. Obi-Wan to nie przelewki.
Czy jakieś plecki dostanę za chwilę? dwudziesty drugi. No, trochę tutaj poszarżowałem, ale niewiele, niewiele. Tu już robiłem nawet... O, przeszli. Przeszli dalej, na ostatni już level. Tu już robiłem nawet, wiecie co? Po sześćdziesiąt siedemdziesiąt tym boskiem, ale nie było takiego młynu, po prostu my atakowaliśmy, więc też spoko. Wchodzimy na broniących i lutujemy, nie? O nie, Anakin.
Mamy wsparcie samego generała Grievousa.
Dobra, oni mają osiem minut. Będzie easy. Weźmiemy jeszcze sobie tego. Ale no fajnie, że dodali takie okręty. Są, są gotowe, dlaczego nie wykorzystywać, także... Nie widzę przeciwwskazań. O, mój droid troszkę sobie pograł. To ja już wolę to. No bo wiecie co? Weźmiemy ciężkiego. Ciężkim też mam do wbicia te sto pięćdziesiąt fragów, nie? Żeby odblokować sobie ulepszenia.
Generał Grievous przybył, aby nas wesprzeć.
Tak samo w tym... Tak samo w tym blasterku szturmowca, ale tam już mam zrobione chyba z siedemdziesiąt. Kurde. <laughs> Obi-Wan Kenobi. I poleciał na tego. Na Grievousa. Mega. A koopy. Ostatnio pytaliście, dlaczego tak koopy są wspierane, ale moim zdaniem jest bardzo łatwo znaleźć właśnie tutaj kompanów, bo tylko cztery osoby, a bitwa się dzieje na dużą skalę. A że są to boty. Ja też jakoś nie, nie gram wybitnie, więc dla mnie to jest spoko. Mogę się pobawić, mogę pofragować. One i tak są dosyć mocne, a czy to jest przeciwnik żywy czy nie, to bez znaczenia. I tak dla mnie to jest klimat ważny. Więc dla mnie spoko.
Dane wskazują na porażkę.
Niestety przegrana. Zobaczymy, czy teraz będzie drugi okręt.
Niemożliwe. Klony musiały włamać się do naszych systemów.
I na jakiej mapie on by mógł zostać włączony. Bo ten jest na Geonosis podpisany. Ale no, mieliście, mieliście nowy content, także myślę, że docenicie łapą. Zobaczymy, zobaczymy. O, fajny Grievous. Fajny. I tutaj potrójna premia jeszcze jest u mnie. No nie było jakoś dużo tych punkciorów. O, i wyzwania mamy strzeleckie. Tu już mam sześćdziesiąt dwa. Kamino. Wiecie co, ja na Kamino już grałem, więc zobaczymy, czy to będzie okręt, czy co. Może być okręt, może być okręt. Tam statek, obojętnie jak chcecie to nazywać.
Zobaczymy. Jeśli będzie zwykłe Kamino, to najwyżej już tutaj się pożegnamy i spróbuję następnym razem, spróbuję tych bohaterów. I jeszcze piszcie, czy chcielibyście jeden na jeden na Instant Action. To by było naprawdę spoko. Na przykład Obi-Wan, Generał Grievous, takie pojedynki. To by było coś. Myślę, że możemy coś takiego zrobić, ale piszcie. Ja chętnie bym spróbował. O, tu jeszcze mogę sobie odblokować. A nie, trzydziesty piąty. No ja oficerem to ja nie gram. Także tym sobie ulepszenia za chwilę zdobędę kolejne i będę mógł sobie w skrzyni tam odblokować pewnie. No zobaczmy, czy to jest okręt. Jest okręt.
Plan na karcie wymaga przejęcia wrogich pozycji i zabezpieczenia obszaru.
Proszę Państwa, macie drugi okręt. Rewelacja.
Spodziewane wysokie straty.
Rewelacja.
Wykonać.
I teraz my atakujemy. Więc może, może nam się uda również. Tam się, tamci się przebili, więc mam nadzieję, że też damy radę.
Zajmijcie stanowisko dowodzenia klonów, aby umożliwić dalszą realizację mojego planu.
No ten blasterek, rewelacja, mi się podoba. Jest super. Czyli całą już kolejkę jakby przebiłem, bo zaczynałem od Kamino, ale takiego zwykłego. Chociaż jeszcze chyba było Geonosis przede mną. Więc wydaje mi się, że Geonosis pierwsze, później było Kamino, później była Felucia, Kashyyyk, a jeszcze gdzieś Naboo też nie grałem. Więc tak to wygląda. Chyba od Naboo się zaczyna rotacja. Później byłoby Geonosis. Czyli spokojnie, spokojnie to będzie. Podpisane jest jako Kamino lub Geonosis, jeden i drugi statek. Warto sobie zagrać, bo to coś nowego. Dobra. Wiecie, tu mamy supry, które trochę właśnie wyglądają jak koop później, nie? Jak jesteśmy w środku. Właśnie też trzeba przejąć te punkty. Czy tam później coś rozwalić, więc... No taki trochę koop, nie? Dobra, my już to mamy. Sobie teraz battle pointsów troszkę nabiję, żeby później mieć bohaterów. Ale za chwilę dostaniemy dużo, bo przejmiemy po prostu realizację. No i mamy,
Do klonów dołączył Yoda.
mamy mnóstwo. No i zobaczcie, teraz idziemy. Naprzód się dużo lepiej gra. Też to jest ciekawsze i mamy jakiś cel taki atakujący, więc no ja, ja bardziej lubię w ten sposób niż defować. O kurde.
Wykryto nowe pozycje obronne Republiki.
To już dostaliśmy, ale spokojnie mogę na przykład Boska odpalić.
Do ataku.
Chyba go wymaksuję dzisiaj. It will be fun. No nie, ten Yoda znowu. Ziemniaczany Yoda. A co wy na to jeszcze? Kolejne pytanie. Dzisiaj macie tak dużo pytań, na które prosiłbym odpowiedzieć. Może zrobię ankietę, zobaczymy, ale jak coś, to piszcie w komentarzach. Bo jeśli pokazuję jakieś mody, a mody się cały czas tworzą, na przykład jest ostatnio Baby Yoda nowy, taki troszkę śmieszny, ale jest. I pokazując te mody, czy chcielibyście właśnie jakieś później meczyki, czy tylko modzik i taki osobny film, żeby też on nie trwał bardzo krótko. Mówicie, tam prezentacja, można to zrobić w parę minut i wszystko, wszystko będziecie widzieć, więc żeby nie były takie krótkie te materiały, to dajcie znać, czy chcielibyście właśnie, ojej, jakieś później meczyki po prezentacji. To napiszcie, napiszcie. To jest naprawdę dużo jeszcze kontentu do pokazania. No ta gra jest niewyczerpywalna, wam powiem. Czasami są takie przestoje, ale nawet takie pierdoły jak dodanie jeden na jeden w Instant Action to jest całkiem fajny ruch. Co prawda to nie jest taki sam tryb jak był w jedynce, gdzie sobie wybieramy i gramy sobie z przyjacielem, ale też może to mieć klimat, nie? Zobaczymy. Tutaj z tego Dioksa. Okej. Musiał trochę zregenerować. Patrzcie, jak on ciśnie te, te rangi. Mega ciśnie te rangi. Kurde, tych bohaterów ciężko rozwalić, ale trochę poobijałem. No to dzisiaj jestem, szczerze wam powiem, zadowolony, że udało mi się te dwa okręty włączyć. Dobra, Diox poszedł. Ale będzie ciężko. Dobra, ja pójdę na A. Widzę, że tu jest spokojniej. Tam się wszyscy przełączyli. Jeszcze im puszczę tam jakieś najdziki.
Strzał z blasterów.
Hmm. Towarzystwo się rozproszyło. Ale Diox robi naprawdę spustoszenia totalne. dwudziesty czwarty. Elo. This will be fun. Kurde, ten Yoda jest naprawdę niepojęty, co on robi. Okej, Yoda zginął. Chyba od Dioksu, tego co wrzuciłem. Kurde, ci w ogóle tam pospadali. Co za majster. Kurde, mi tutaj wrzucili. Powiem, że trochę mnie sponiewierało, ale... Nie ma takiego... No, przejmowanie. Ale tam naprawdę spadają te boty. Ciekawe. Dobra, mamy to. I tego boska na dwudziesty piąty wrzucę i będę mógł mieć wszystkie karty już. Co on tu zrobił w ogóle? Co on tu zrobił za miazgę? Dobra, jeszcze raz go weźmiemy. Jest świetny na kooperację, jest naprawdę świetny, bo obszarówki, nejdy, bardzo szybki granatnik. Blaster może nie jest jakiś idealny, ale nie musimy też podchodzić, nie, do tych przeciwników. Dobra, B jest zrobione i ostatni. Czyli widzicie cały okręt. Oczywiście już go pewnie widzieliście nie raz, bo to na supremacji cały czas się pojawia, ale widzicie, widzicie teraz całą ścieżkę. Bardzo spoko. To jest kurde miazga. Gdzie to tam jest? Hmm. Lecimy, nie śpimy. Bardzo ich to rani. Naprawdę tych zwykłych ten Diox bardzo rani. To już jest tutaj, tak?
No, teraz, żeby przeżyć troszkę, ich tam powybija. <laughs> Zobaczcie, jak lecą. Okay. dwudziesty szósty. Ja bym musiał zobaczyć, z której strony teraz więcej osób. I tam Dioksa puścimy. Kurde. Może bardziej z tej. Ten Bosk tak fraguje. Nieporozumienie. Jeszcze tam im puszczę. No oni tam nie mogą przejść. osiemdziesiąt dziewięć. No miazga. Super było. To wiecie co?
Geniusz taktyczny przysłużył się
Udało się dwa statki pokazać. Wielkie dzięki za oglądanie. Piszcie odpowiedzi na te wszystkie pytania i myślę, że możemy jeden na jeden zrobić. Spróbuję tych bohaterów, chociaż to może troszkę potrwać. Ale widzimy się następnym razem. Łapa w górę, dzięki za oglądanie i niech moc będzie z wami.